Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Założyciel Telegrama Paweł Durow został aresztowany na paryskim lotnisku. Jaki był powód zatrzymania? Jak informuje francuska agencja AFP, śledczy wydali przeciwko niemu nakaz przeszukania w związku z różnymi przestępstwami dotyczącymi jego anonimowej aplikacji do przesyłania wiadomości, czyli Telegrama. Jaka jest prawda? Po prostu nie chciał moderować treści na Telegramie. Kiedyś Elon Musk powiedział bardzo fajne zdanie: moderacja to propagandowe słowo oznaczające cenzurę. Podczas niedawnego wywiadu przeprowadzonego przez Tuckera Carlsona, Durow wyznał, że za każdym razem, gdy odwiedzał USA, na lotnisku był witany przez agentów FBI, którzy zadawali mu masę pytań. Przyznał także, że amerykańska agencja do spraw cyberbezpieczeństwa próbowała w tajemnicy zatrudnić ich głównego inżyniera, by ten udostępnił im kod źródłowy i zainstalował tam backdoory. W wyniku tego aresztowania Toncoin zanotował gwałtowny spadek o blisko 23%. Na twitterowym profilu konto Ton Blockchain opublikowało wpis, w którym zapewniają społeczność, że sieć Ton pozostaje w pełni operacyjna. Wsparcie dla Durowa wyraził m.in. Elon Musk, Vitalik Buterin czy też Robert F. Kennedy. Niestety Komuna 2.0 nadchodzi, musimy mówić o tym głośno i bronić mediów wolnych od cenzury.
Panie! Jak pan masz chęć, to sobie te 125 weź i wkręć. W dupę!
Bardzo przytomnie na aresztowanie Durowa zareagował CEO platformy Rumble, pan Chris Pawlowski, który poinformował na twitterowym profilu, że wczoraj opuścił Europę. Warto dodać, że 2 lata temu francuski rząd chciał, aby Rumble usunęło niektóre rosyjskie filmy z newsami, na co Rumble oczywiście się nie zgodziło. Natomiast aby uniknąć walk z francuskim rządem, platforma wyłączyła dostęp dla francuskich obywateli. Dalej. Na corocznym spotkaniu bankierów centralnych w Jackson Hole w piątek Jerome Powell powiedział, że nadszedł czas na obniżanie stóp procentowych. W ten sam dzień wcześniej wspomniany Robert Kennedy, niezależny kandydat na prezydenta USA, zrezygnował z kandydatury oraz ogłosił swoje poparcie dla Donalda Trumpa. Trump obecnie według Polymarket ma 50% szans na wygraną, tyle co Harris. Wracając do stóp procentowych, jaki był efekt? Bitcoin zanotował 6% wzrost w ciągu zaledwie kilku godzin. Wygląda na to, że rynek krypto bardzo byczo podchodzi do obniżek stóp procentowych. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak stopy procentowe wpływają na Bitcoina, to obejrzyj pierwszy odcinek bezpłatnego szkolenia. Dalej. Spotowe ETF-y na Bitcoinie zanotowały w piątek największy napływ nowych BTC od 22 lipca. Tego dnia do funduszy wpłynęło 4900 nowych bitcoinów. Dodatkowo, jak zerkniemy na stosunek otwartych pozycji long do pozycji short na giełdach z dźwignią, to widać, że jest przewaga pozycji long. Optymizm wraca na rynek. Dalej. Sąd federalny w USA odrzucił wniosek Krakena o oddalenie pozwu SEC, który to twierdzi, że Kraken prowadzi niezarejestrowaną giełdę papierów wartościowych.
Rzecznik SEC stwierdził w oświadczeniu, że giełdy krypto powinny zarejestrować się w Komisji Papierów Wartościowych i Giełd. Zapewnia, że, cytuję, SEC ma narzędzia, by chronić inwestorów przed manipulacjami i oszustwami, jeśli giełda ma licencję. Jeśli inwestorzy będą handlować na giełdach nie mających licencji SEC, będą non-stop oszukiwani. USA wszystko po staremu. Dalej. Kanał na Discordzie projektu Polygon został zhakowany, a hakerzy wykorzystali to konto, by w zakładce ogłoszenia publikować linki do różnych skamów. W efekcie czego jeden z użytkowników stracił 150 tysięcy dolarów w tokenach Ethereum. Kanały na Discordzie są coraz częściej atakowane przez hakerów. Na przykład rok temu kanał Arbitrum doznał ataku, gdzie hakerzy opublikowali phishingowy link, a w maju tego roku oszuści przechwycili prywatne wiadomości członków zespołu projektu gnus.ai, w efekcie czego wymintowali 100 milionów dodatkowych tokenów. Straty oszacowano na 1,27 miliona dolarów. Bądźcie ostrożni i nie klikajcie w żadne podejrzane linki. Subskrybuj, lajkuj. Nara!